Ten film będzie bardzo długi.
To pyszne to jest.
Ale miałaś się ze mną podzielić, wiesz? Hej! Witajcie! Już w drugim samolocie i dostaliśmy takie słuchawki, one nie są jakieś super dobre. Nie bardzo stykają.
De Puntacana.
Mamy kocyk, ale nie jestem co do niego za bardzo przekonana.
Nous vous prions de ranger votre valise cabine dans les coffres. Les issues de secours doivent rester dégagées.
Mamy tu na kubek, ale moja butelka się tam nie mieści. Tu mamy USB.
Il est interdit de fumer. La cigarette électronique n'est pas autorisée, doit être éteinte et conservée sur vous.
I to pilocik.
Ladies and gentlemen, welcome aboard Air France. We be with you on this Boeing 777-300 until we reach Punta Cana.
Tu można sobie sterować. A tutaj mamy klawiaturkę, żeby pisać.
Wait for your baggage in the overhead compartment. Only small hand baggage.
Siedzimy teraz cały czas w samolocie, ponieważ bo wszystkim kazali ubrać maseczki chirurgiczne i jeden pasażer odmówił ogólnie ubrania maseczki i oni wezwali policję i teraz czekamy na policję, żeby policja zajęła się tą sprawą. I ja sobie teraz oglądam film. Przeklęte życie zwierzaków domowych 2. I po 2 godzinach coś się rusza. Już mieliśmy jechać i właśnie powiedzieli, że jest im przykro i że wzywają mechanika. A mieliśmy wylecieć ponad 2 godziny temu. I powiedział pan, że ma nadzieję, że dzisiaj jeszcze przyjedzie. W 3 godzinach startujemy. Będziemy mieć 3 godziny opóźnienia. Czyli zamiast o 18 będziemy o 21. Że przyniosą nam jakieś dobre jedzenie, bo mamy mieć jedzonko jakieś. Nie wiem kiedy. Pierwsza godzina lotu, my byliśmy w łazience. I teraz roznieśli nam, w sensie to dawno temu, już 15 minut temu roznieśli nam takie serwetki do odkażania. Mieliśmy sobie umyć stoliki i ręce odkazić. I rozdają teraz dziecięce. Ignacy dostał dziecięce już. Jedzenie, nie wiem, co dokładnie tam jest. Olek powinien dostać, ale Olek był z nami w łazience, więc... Bo rozdawali dokładnie wtedy, kiedy my byliśmy w łazience. Ale zaraz będą rozdawać też dla dorosłych. To są takie większe, nie dziecięce. Więc pewnie Olek dostanie nie dziecięce. Ale jestem strasznie głodna i pięknie pachnie. Uwaga, teraz będziemy testować kurczaka z sosem słodko-kwaśnym z Ignacego, bo Ignacemu nie smakował. Z Ignacego zestawu. Jeszcze nie dostałam.
To pyszne to jest.
Kurczak jest dobry, ale te pire nie jest. Smaczne. To śmierdzi jak... Strasznie śmierdzi, nie wiem, jakieś skarpety spocone. No powąchaj to. Okej. Dobra, mam w razie czego Sprite'a. Obrzydliwe. Nie jedz tej surówki. Tu lecimy. Z Francji przelecieliśmy to dopiero tyle, no to nie jest jakoś dużo. Powinni nam jeszcze coś do jedzenia dać. A tak się fajnie zwija.
Jesteśmy już na dworze i będziemy teraz się kąpać w basenie. Ups, ale strasznie wieje i woda jest, no nie jest ciepła, zimna jest woda, ale Olek jest dzielny, Olek już się przyzwyczaja. I Olek już do połowy wszedł do wody, ale wyszedł, bo nikt nie chciał z nim pływać, a ja muszę się najpierw przyzwyczaić. Tu mamy leżak i uwaga, zaraz dowiecie się, gdzie dokładnie jesteśmy. Pewnie wiecie już ze story Tosi, bo Tosia na story wkładała, gdzie jesteśmy. I no jeżeli oglądaliście, to powinniście wiedzieć, gdzie jesteśmy, a jeżeli nie, to za chwilę się dowiecie.